Upload tylko dla anime odcinki. Serdecznie zapraszamy.
Już dawno nie trafiłem na tak beznadziejny team. Kiedy mamy przejąć punkt, umiera każdy z nich. Wiem, że czasami mimo chęci wygrać nie da się, ale widząc, co ty robisz, nie jest żal mi cię. Niech weźmie ktoś Mercy, niech supportem coś zagra chociaż ten raz. Znowu przegramy, bo nie umiesz grać, włącz kompa, tracisz czas. Czemu nie pomagasz?
Skoro tak bardzo lubisz Mercy, to czemu się z nią nie ożenisz? Więc jesteś typkiem, co chce dać się mordy, wygrać mecz. Jak wyrzucę myszkę bardziej niż ty, przydam się. Już nie pamiętam, kogo tak by mogła wkurzyć gra. Może powinieneś wrócić do Team Fortress dwa. Nie zamierzam być Mercy. Nie zamierzam supporta wybrać choć raz. Znowu przegramy, ty wściekniesz się, a ja łez kocham smak.
Niech weźmie ktoś Mercy.
Nie zamierzam supporta wybrać choć raz.
Znowu przegramy, bo nie umiesz grać.
A ja łez kocham smak.
Może będę Tracer.
Ja już jestem Tracer.
No to będę Widowmaker.
Ja już jestem Widowmaker.
Będę Bastionem.
<laughs> Znerwcie Bastiona!
Będę Winston.
Mój jeszcze jest Winston.
No to będę Genjim.
Ja już jestem Genji.
Pójdę więc McCree.
Ja od dawna gram McCree.
A ja mam pomysł.
Co to za pomysł?
Powinnaś być.
Nie, nie będę Mercy.
Niech weźmie ktoś Mercy.
Nie zamierzam supporta wybrać choć raz.
Nie. Znowu przegramy, bo nie umiesz grać.
A ja łez kocham smak, <laughs> kurwa.
Niech supporta zagra chociaż ten raz. To...
Znowu przegramy, ty wściekniesz się, wyłącz kompa, tracisz czas.
Wyłącz kompa, tracisz czas. To akurat mój tekst. <laughs>
No jakby bot się nie zacinał.
No, to by było epickie.